Cześć, z tej strony Kacper. Dziś kilka słów o tym, jak można dodać każdą kartę z różnych banków do płatności zbliżeniowych za pomocą Xiaomi Mi Smart Band sześć N F C. Po opublikowaniu filmu z pierwszymi wrażeniami z użytkowania tej opaski otrzymałem kilka wiadomości na temat usługi Curve i tego, czy da się korzystać ze wszystkich kart dodanych w ramach tej usługi. Postanowiłem oczywiście to sprawdzić. Usługa Curve to tak naprawdę jakby taki integrator wszystkich kart. Możemy tutaj dodać sobie karty z różnych banków i tutaj nie ma praktycznie żadnych limitów. Obsługiwane są najpopularniejsze karty, czyli jest Visa i Mastercard, oprócz tego jest Diners oraz Discover, więc mamy tutaj praktycznie pełną dowolność. Myślę, że przede wszystkim będzie Was interesowała karta Visa oraz Mastercard z różnych banków, no bo jakby nie patrzeć, są to najbardziej popularni dostawcy. Na początku powiem, że cała usługa jest całkowicie darmowa, przynajmniej w tej podstawowej wersji. Jest ona może trochę ograniczona, szczególnie jeżeli płacimy za granicą, jednak myślę, że dla większości osób powinno to wystarczyć. Jeżeli Was interesują inne plany, to już na stronie internetowej znajdziecie szczegółowe informacje. Powiem jednak, że mamy tutaj dwa dodatkowe plany w wersji Black oraz Metal, kosztujące dziesięć lub piętnaście euro miesięcznie. Skupię się jednak na tej darmowej karcie, ja też ją właśnie mam, i o tym, jak w ogóle ją skonfigurować. Na początku musimy założyć konto, podajemy tam imię, nazwisko, konieczne jest podanie także numeru telefonu, adresu e-mail oraz danych do wysyłki karty. Konfiguracja jest zaskakująco prosta, trwa to dosłownie kilka minut i dla weryfikacji dostajemy jeszcze kod, który musimy wpisać w aplikacji. Następnie musimy dodać kartę, a właściwie możemy dodać nawet kilka kart i przełączać się między nimi już w aplikacji. Podajemy je wpisując oczywiście numer karty, kod C V V, datę ważności oraz nazwę posiadacza. Na koniec może być jeszcze konieczna weryfikacja, no i to tak naprawdę wszystko. Karta bardzo szybko jest dodana już do aplikacji i jak najbardziej można z niej skorzystać. Ciekawą informacją jest to, że nie musimy czekać na fizyczną kartę, aż ona do nas dojdzie. Co prawda jest to krótki czas oczekiwania, ponieważ kilka dni, jednak no możemy równie dobrze założyć sobie aplikację i dosłownie już po kilku minutach dodać kartę do aplikacji Xiaomi. Jak to zrobić i z której aplikacji korzystać, to już opowiadam w osobnym filmie. Znajdziecie go oczywiście w kartach. No więc czy to połączenie w ogóle działa? Jak najbardziej tak. Wirtualna karta Curve, która zostanie dodana do aplikacji Xiaomi, bez problemu może tutaj wykonywać płatność. Co prawda ze względu na to, że nie mamy tutaj osobnego konta, osobnych jakichś środków, to tak naprawdę jest to tylko taki pośrednik, bo realnie środki zejdą z karty, którą przypiszemy już do aplikacji. No i tak, w taki sposób możemy dodać sobie kartę z innych banków, które nie są obsługiwane przez Xiaomi. Mogą być to także karty Visa, więc tak naprawdę w prosty sposób jesteśmy w stanie wyeliminować ten problem, że jakiś bank nie jest wspierany lub że nasza karta nie będzie tu działała. Korzystając z usługi Curve jak najbardziej jest to możliwe, więc no myślę, że warto o tym pamiętać. Osobiście więc bardzo pozytywnie oceniam tą usługę.
ponieważ faktycznie możemy dodać sobie tutaj każdą kartę, nie tylko tą, która jest wspierana przez Xiaomi. Dodatkowo świetne jest to, że w podstawowym planie nic nas to nie kosztuje, a nawet czasami możemy zyskać, ponieważ pojawiają się jakieś tam promocje, na przykład dodatkowy cashback, czy chociażby bonus na start. Ciekawostką jest też to, że możemy sobie przenosić tak naprawdę płatności pomiędzy tymi kartami, więc na przykład jeżeli mamy domyślną kartę, nie tą, z której chcielibyśmy, żeby zostały pobrane środki, to już w aplikacji po dokonanej płatności możemy jeszcze sobie zmienić, z której karty powinny zejść środki. Jedyny minus, jaki zauważam tutaj, to dla niektórych osób na pewno będzie przeszkodą to, że aplikacja jest w języku angielskim. W tym filmie to już wszystko. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!
Dance with you, I wanna dance with you now. Wanna dance.